Siema, tu Kamil Gra, jest ze mną gorzelnik.
Siema wszystkim.
Dziś gramy sobie w Robloxa w Free Falling Simulator. Ho, skaczemy.
No, jadymy.
Dobra, połóż gdzieś.
Kurna, gorzoła. Kurna, za mało gorzoły. Dobra, jadymy jeszcze raz.
O! Ale ja zajebiście lecę.
A ja już.
Dobra.
Dobra, już zwaliłem.
Dobra, ja przeszedłem.
Serio? Nie no.
No.
A ja nie.
Dobra, wiem, co tam się robi. Ja już drugi poziom jestem, a ty?
Nie, jeszcze nie.
Aj, aj, aj.
Czekaj, ja... Ale już lecę.
Aj, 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 aj.
Może teraz się uda. O, ale to trzeba...
Hop.
O, jestem już.
O.
Dobra.
Hop. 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 Spróbuję taką grzybka wziąć.
Dobra, już też drugi level. To się ma.
Albo nie. Hop, hop. Oj, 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 oj.
O, o, aj!
Aj, na samym końcu.
A ty na którym jesteś levelu aktualnie?
No na tym jestem zaraz za tobą.
O. Ale cudownie. O.
Hop. Hop. Spróbuję wziąć to. Op. Op. Kurde. To co? Jakie grzybki?
No nie.
Kurde, ciężkie te poziomy są.
To jest taki No. Kurde, a my już długo w to gramy, a dalej coś nie idzie.
Dobra, hop. Aha. No nie. Kurde, tym razem mi się musi udać. To nic. Oh.
Dobra, dam rada, dam rada. Nie dam rady.
Hop, hop, hop. Udało mi się.
Jestem jak ptak.
No.
O, prawie.
No. No.
Ej, nie, ja... Stary, czaisz? Ja wleciałem w jakiegoś typa i umarłem.
A. Nie. Kiedy indziej. Dobra, jestem na trzecim poziomie. O kurde, ale ciężki.
O, a ja... Kurde.
Hop, hop. Taki kurde, niewygodny ten poziom.
Nie, no nie.
O, dobra, przeszedłem.
Serio, to już na czwartym?
No.
A ja dopiero na drugim.
Close. Zaraz coś kupię fajnego.
Ale lecę.
O, dobra. Nie, tu... Nie, już widziałem, już byłem prawie na samym dole i zginąłem.
Dobra, kolejne, te są proste. O, tu jest jakaś dziewczyna koło nas. Lecimy za nią. Ale jazda. O hop, o kurde.
Ej, co? Czemu zginąłem? Stary, czaj, że steknie w kogoś wlecieć i nie.
No nie. Na samym końcu. Napiszę im wszystkim tutaj hi. Napiszę hi, przywitamy się z innymi. Dobra, lecimy.
Nie, już.
Jak ci idzie, gorzelnik?
No, na drugim levelu utknąłem.
Ajajaj, ja na piątym.
Ajajaj. Ja już to wałkuję z 5 minut, ale mi się słabo robi, jak to widzę.
Nie. No w sensie teraz...
Nie, ale szkoda.
Aj. Kurde. Zamknij drzwi.
No nie, zawsze. Zawsze to samo. Ja już nie chcę.
Jutro co zagrasz. Tu. Ale lecę.
Uuu. O kurczę, nie? To wziąć, o kurde, jak to zabrać?
Hop, hop. Żeby mi coś pokazała. Dobra, zaraz pójdzie.
No kur... No i...
Na którym jesteś poziomie?
O, jest, jest, na trzecim.
To teraz dojdziesz do mnie szybko. Ale piąty jest trudny. Hop, hop, hop.
Nie no kur...
O, ej, stary, chyba szósty. O ta.
A?
No.
Dobry jesteś.
65 końców mam, może sobie kupię jakiegoś ciuszka. Za ile jest to? Za 100.
No...
Za 150, za 100, za 150. A kolorowy? Kolorowy za 500. O kurde, ja bym sobie ten kolorowy kupił.
Hop, skaczemy i lecimy. O kurde. O, o, o. Lekkie problemy. Hop, a, łatwe, za pierwszym razem. I 15 końców. A ty, jak tam?
Kurczę.
O kurde.
Ja tu robię tryharda.
Na którym jesteś poziomie?
Trzeci.
Trzeci nie był aż taki ciężki.
No nie, ale... Ej właśnie, ja tam zapominam cały czas o tym. Tam jest ten...
Ja mam teraz ten poziom z kulkami, stary. On już jest ciężki. Ajajaj.
No nie, no ale nie fart. Nie, jestem też to daremny, a więc nie dziwota.
Ajajaj. Kusi mnie, żeby skipnąć ten level, nie?
<laughs>
<laughs> Ale nie. Tak nie wolno. No. No.
Nie, no to jest daremne.
Hop, o!
Ej, co? Nie, myślałem, że przeżyłem i takie o kij chodzi, ale wygryw.
Jestem na 8. poziomie.
O.
Bella jest słaba. Aj. Dobra.
A już z tym lecę. Nie, nie, a już... Ale ogarnąłem, jak to idzie zrobić łatwiej, więc gitarka.
O kurde, ale to się kręci, ale dobra, jestem dalej. Jestem już na 9. poziomie.
No i... Ja dobra, ja piszę do twórców, co to ma być. Finezja. Ej, ja się tego nie spodziewałem, ale już tak finezyjnie to przeszłem. Oła, oła.
Nie.
Nie miałem to, ale już...
Ale lecę. O.
O kur...
Hop, hop, hop.
I myk.
O! Tak. Nie, zahaczyłem włosem.
O, nie, ale dobra.
Kurde, ała. Teraz już całkiem ginę.
Ale gdyby dzieci to widziały, to normalnie taka finezja to jest. Ała, a jednak nie.
Hop. Ale Lecę. Dobra, jestem poziom wyżej. Znowu. Jestem
Nie, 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 nie.
na poziomie 10 i mam 135 końców.
Nie no.
Ty jesteś na którym poziomie?
Tak. Ja trzeci cały czas ubijam.
Serio?
Stary.
A no
No, ale dobrze mi idzie. Dobrze mi idzie.
tam jest ziomek na 39. O!
Mi się słabo już robi.
Lecę. Hop, hop, hop. Teraz tak szybko tu. Oj! Oj, oj. O kurde, ale to jest!
O, o. Już czuję tą moc.
11 poziom.
Jest czwarty, stary.
No, gratulacje.
Nie, dzięki, dzięki, stary.
Ja mam teraz zielone bomby.
O! A czwarty to... Ale nie ma jakiś mega. Taki se no.
Jakieś zielone bomby.
U, a.
No słyszę, jeju.
Jak ja to zrobię za pierwszym, to ja nie dowierzanie będzie.
I niby zielone bomby ciężkie, ale za pierwszym razem przez środek.
Jest!
Za pierwszym razem przez środek, że chcę przeleciał. Łatwo. Ała. Mam 176 końców, ja chcę kupić te...
Ej, w ogóle co te zielone coś daje?
Nic. Ale by sobie ta tęcza kupił, ta cała. Ta pelerynka z tęczą. O kurde.
Kurczę. Dobra, lecimy.
Dobra, mam kolejny poziom. 13 poziom już mam. O, ciężkie. Nie. A tu gościu ma poświatę, ten taki, co za nim leci. Nie.
No nie, to za...
Czemu mi to nie chce wyjść?
Też mi nie chce.
No nie umiem trafić cały czas, a za pierwszym razem to prawie przyszedłem.
A tfu na tą grę.
No nie.
A tfu na tym. Czwarty był lepszy. Czwarty jest fajny. OP. Ja nie mogę.
Nie, już prawie. Hop.
Nie no, debil ze mnie.
Nie no, głową. Włosami zahaczyłem.
Ej, nie, ja źle zrąbałem znowu.
No nie, znowu.
Pora się na... Ja się nigdy nie nauczę na własnych błędach.
Aj, kurde, denerwuje mnie ten poziom.
O, ja też. Ej, nie, ja zapomniałem, ja zapomniałem.
O, odbiłem się nogami od ziemi. Widzę końcówkę. Jest, udało się. Tak, jestem trzeci w rankingu.
Nie.
O kurde. Ja spadam tak normalnie. O ja spadam nie tak jak ty, tylko tak normalnie teraz już spadam. Ajajaj. A teraz normalnie, a teraz tak jak ty spadam. Ale dziwne.
No nie, jestem stary. No. Kurwa.
Nie.
Memiczne. Nie, nie, wyjdzie, dasz radę. A nie. No i każdy wie, jak to jest.
Tak, tak.
Dobra, co robimy?
No, ajajaj. Tu. Teraz tu.
Nie, no ze mnie normalnie jest kaleka.
No nie, ale te poziomy mnie denerwują.
No, widzę.
Hop. Teraz tu, tu. O jest, przeszedłem. O kurde. 15 poziom.
I know where I am.
245 końców już mam. O nie, tu są same te bomby zielone.
O kurde, a tutaj to już jest jakiś taki trochę bardziej...
O, ale to jest ciężkie.
A nie, dobra, to jest dopiero szóste. Ja chciałem powiedzieć, że to już będzie ciężkie.
Ale ja mam ciężki poziom teraz. Tu, tu.
No. Chyba mojego nie widziałeś. Uuu, kurde.
Nie, no mój poziom to jest hardcore teraz.
Serio, ty tu dobry jesteś.
Aj. A spróbuję się przejść na wyższy poziom. Level 50. Aha, 1.15 mogę sobie przejść. A na którym ty jesteś?
Szósty, albo jakoś tak. Takie żółte to było.
Na szóstym.
O.
Idę sobie na twój poziom. Zaraz.
Nie, dobra. Już prawie kończę. O, już na siódmym jestem.
Dobra, to lecę do ciebie na siódmy. Polatać z tobą.
O, tu są takie piłki. I te piłki uniemożliwiają mi przejście tego.
Serio? Ja lecę to pierwszy raz. I au.
O kurde.
Elo.
Bello.
Ciekawe, czy jak pójdę sobie na pierwszy poziom, to dostanę pieniądze. Znowu.
To normalnie Sikalafon.
Sikalafon.
Kurczę, a już tak blisko.
Dostanę więcej kasy, czy nie?
Dobra, olać to. Idziemy na pały, nie? Nie ma co się... O, tu jeszcze się... Nie zmieściłem się, dobra.
Nie, to już się nie dostaje kasy za wyższy poziom, muszę po kolei. Dobra, idę na mój 15, ale on jest ciężki, nie? Ja jestem na skip level.
Chyba nie widziałeś mojego siódmego.
A nie umiem. A no nie umiem tego przejść.
No. Ja nie wiem, tak, ja w ogóle... Coraz cięższe są dla mnie te.
Nie wiem, jak ktoś doszedł do 33 poziomu.
Teraz to muszę się... O, Sikalafon.
Dobra, hop.
Dobra, nie jestem zbyt głupi, żeby to zrobić. Może tu przelecę, o. Nie, też.
Tak, nie. Ajajaj, prawie mi się udało.
U, u, u. Dobra.
Nie, włosami zahaczyłem.
Wiem. To
No nie, ostatnia próba.
zarobi się, zawsze umiem jeszcze wykręcić w razie czego.
Dobra. Dzięki za oglądanie. Zostawiajcie łapki i dużo subów.
No.
I do gorzelnika też możecie wpaść.
To my się żegnamy.
No, nara.
Elo.